I na to ma płaszcz. Na ogół to było w takich kolorach brązowych, fioletowych, bo wtedy te kolory były szczególnie modne. I tak się nosiły. Modne też były takie kołnierze, w tamtym czasie można się było nimi zasłonić. I takie coś dookoła szyi ona ma białego i twarzy. Taki zawój jakby. To się nazywa podwika albo czółko. Wtedy to było modne. I kobiety takie coś nosiły, na to ma taki kołpak. W późniejszym okresie, też dawny Gdańsk, ale już okres krzyżacki jak mamy tam, czyli wiek XIV. Jak widzicie, te stroje są już trochę inne. Pojawiają się inne kolory, szaty są jakby takie bardziej, na przykład mają rękawy takie, u tego mężczyzny na przykład, że rękaw jest szeroki, kobiety też takie nosiły. Często rękaw zwisał aż nawet do ziemi, takie to było szerokie. U kobiet natomiast zaniknęła ta podwicha albo to czółko, albo w ogóle tego nie było, albo tylko taka tasiemka pod brodą i na to ten czepiec. Natomiast takie podwiki i czółka w tamtym czasie, już jak po lewej stronie te rysunki, czy 400 lat później, nosiły tylko wdowy. To był symbol wdowieństwa, noszenie czegoś takiego. Wcześniej nosiły też inne panie. Buty były podobne zupełnie do dzisiejszych, mogły być wiązane tak jak nasze, z tym, że nie były oczywiście tworzyw sztucznych, albo tak jak tu, wciągane przez cholewkę i żeby to się mocniej trzymało nogi, było tak ściągane tutaj jeszcze przy tym. Bywało, no, w tamtym czasie, zwłaszcza 1000 lat temu, miasta były bardzo brudne, nie było kanalizacji. Jak się w domu gromadziły nieczystości, gospodyni brała wiadro pełne i wylewała to wszystko na ulicę. Także na ulicy było pełno brudów i odchodów też. Kup było dużo, znacznie więcej niż teraz, chociaż w polskich miastach kup jest bardzo dużo, bo te psy są ciągle tu paskudzą, jest tego pełno, ale wtedy było tego jeszcze więcej. I jak się wyszło na ulicę i na przykład było ciepło bardzo, to to się rozkładało i wszystko potwornie śmierdziało. Jakbyście szli w takim Gdańsku dawnym tysiącem lat, to byście mieli wrażenie, że jesteście albo w ubikacji i wąchacie te wyziewy z ubikacji, albo jesteście w oborze i czujecie zapachy z obory. Tak było na całym mieście wtedy. Po prostu to zaznaczam. Jak taka na przykład ładna, taka dama ładnie ubrana, taka arystokratka jak ta tutaj, poszła na zwykłą ulicę i mogła się w takie coś po prostu wpaść, w gie czy w błoto i sobie zabrudzić na przykład swoje buty, takie jak ten. Oni się zabezpieczali w ten sposób. Mężczyźni też, że kładli pod buty takie patynki. To jest taki, wyglądało jak laczek dzisiejszy plażowy. Z tym, że było na takich zębach. Ja pokażę w gablocie, jak potem sobie wstaniemy, to pokażę wam to w gablotach. W zębach. I to się podwiązywało pod but i jak but miał to pod sobą, tak ona weszła w takie coś, czy ten mężczyzna, to w G wchodziło, czy w błoto, te zęby na tej patynce. I potem jak się wchodziło do domu, wystarczyło tą patynkę zdjąć na progu i po domu się chodziło w czystym obuwiu. A w domach arystokratycznych to już starano się, żeby podłoga była czysta, ją tam podmiatano, sprzątano i tak dalej. A dzięki tym trzem nóżkom garnek był nad ogniem i można było trzymać mały płomień i wtedy potrawa była długo ciepła w takim garnku i można było ją sobie powoli jeść. Albo szybko zagrzać duży płomień, nastawić i zagrzać szybko garnek I to wtedy szybko się jadło potrawę. Coś takiego, powiedziałbym, dzisiaj mamy kuchenki mikrofalowe. Wtedy czegoś takiego nie było i zamiast kuchenki mikrofalowej były takie pradziadki tych kuchenek, właśnie takie garnuszki. Tak to wyglądało. Później to było taki sam garnek, tylko do dna garnka używano glazury, co wzmacniało odporność garnka. W tamtych najdawniejszych czasach były garnki nieglazurowane. Oczywiście w czasach późniejszych to się zmieniało i pojawiły się już przedmioty szklane. Zaraz będę o tym mówił, ale przed 1000 lat jeszcze takiego szkła nie używano. Te szklane przedmioty też są stare, mają około 300-400 lat, ale te na przykład, które pokazuję, mają 1000. Także macie, widzicie, jaka to jest duża różnica. Gdańsk ma 1000 lat, a mówię o jakby całej historii Gdańska, także z różnych czasów wam będę pokazywał przedmioty. Także macie trochę o stroju, jeszcze elementy stroju, coś dla dziewczyn. Kobiety lubią różnego rodzaju ozdoby. I tu mam fragmenty ozdoby. Teraz macie jakieś pierścionki, kolczyki są i tak dalej. Wtedy też takie coś było, pierścionki zobaczymy. A zamiast kolczyka używano tu nad uchem, zawieszano tak zwany kabłączek skroniowy. Trzeba było mieć taką tasiemkę dookoła głowy. W to była zaczepiona to kółko, ten kabłączek skroniowy zawieszało się za ucho. Albo było tych kabłączków więcej i tak jeden obok drugiego było dookoła całej głowy. Te dziewczyny uboższe zwykłe nosiły kabłączki albo z blaszek metalowych, blaszane, albo z drucików miedzianych bądź z brązu. Natomiast te najbogatsze, tak jak tutaj ta pani, to nosiły już srebrne albo nawet złote. Srebrne albo nawet złote. Naszyjniki podobne były do dzisiejszych. Będę jeszcze też je omawiał. Tak to wygląda. No i jak była z higieną na przykład, no teraz wiadomo, mamy wanny, łazienki, kąpiemy się i tak dalej. Wtedy tego nie było i zwykli mieszkańcy myli się bardzo rzadko. Raz w miesiącu, czasami nawet rzadziej. Czyli chodzili brudni. Brudni, no i nie pachnieli najciekawiej. Pokażę wam, używano takich grzebieni specjalnych dwustronnych, pokażę je w gablocie, gdzie jedna część, takie normalne zęby grzebienia, była do czesania. I zobaczycie takie grzebienie z grubymi zębami, z dużymi prześwitami. Taki gruby ząb to służył do tego, żeby się nie ułamał, bo trzeba było brud z włosów wyczesać. Albo wszy na przykład, które ludzie we włosach mieli. Oni tak strzepnąć, tak to wyglądało. Tacy ludzie jak tutaj, arystokraci, myli się już znacznie częściej, oni byli o wiele bardziej czyści, bo już mieli takie wanny drewniane, taką wannę mamy na Grodzisku w Sopocie. Możecie sobie zobaczyć, gdzie się myli dosyć często i oni też mieli wiele kompletów odzieży. Ci najbogatsi to mieli tak na przykład, że co kilka dni mogli sobie odzież wymienić. Zakładać czystą, zużyta, brudna szła do prania i tak dalej. U zwykłych mieszkańców tego nie było, bo jak mówiłem, mieli jedną odzież na lato i jedną na zimę.
Zszytą z kawałków skóry i tak dalej. Tak to wyglądało. No i stąd, że ludzie na przykład była ta niski poziom higieny. Poza tym, jeśli idzie o jedzenie, też był z tym problem, bo na przykład teraz mamy lodówki i tak dalej, wtedy tego nie było i często jedzenie się ludziom psuło. I jedli jedzenie nadpsute, stąd było dużo zatruć pokarmowych, które się czasami kończyły nawet dosyć często śmiercią. Bo teraz jak się ktoś coś zatruje, to ma różnego rodzaju tabletki, węgle, sulfonamidy i tak dalej. Można zjeść, a wtedy nie było nic takiego. Prosta witamina C oczywiście nie była znana, bo to zostało poznane dopiero 100 lat temu. Nie było żadnych antybiotyków, żadnych zastrzyków, nic takiego. I ludzie łatwo umierali. Także generalnie powiedziałbym tak.